Witamy w kolejnej produkcji z kanału historycznego. Wyobraź sobie siebie w sytuacji, w której stres nie wywiera już dłużej wpływu na twoje istnienie. We wszechświecie, w którym wyzwania stają się prostymi przeszkodami, które wzmacniają, bez barier nie do pokonania. To właśnie przedstawiamy Wam dzisiaj, pośród szaleństwa i zgiełku współczesnego życia, pełnego nieustannych wymagań i nieustannych źródeł napięć, które nas dręczą. Zrozumiałe jest, że czujemy się przytłoczeni. Jednak tutaj, w tej wirtualnej przestrzeni, wkrótce rozpoczniemy podróż transformacji. Ta podróż zabierze Cię do serca starożytnej, ale zawsze aktualnej filozofii, stoicyzmu. Tego dnia podzielimy się z Wami dziesięcioma historycznymi strategiami osiągnięcia wewnętrznego spokoju, odsłaniając nauki przekazywane przez znanych filozofów przeszłości. Strategie te mają na celu stawienie czoła wyzwaniom ze spokojem i spokojem, zapewniając cenne narzędzia. Wyzwania istnienia. Są to te same wytyczne, które kierowały ludźmi na przestrzeni wieków, od Marka Aureliusza po dzień dzisiejszy, a teraz możesz włączyć je również do swojej codziennej rutyny. Ten film nie będzie ograniczał się do prostej rozmowy. Będzie to doświadczenie, które zachęci Cię do podjęcia konkretnych działań w celu radzenia sobie ze stresem w sposób, którego być może nigdy wcześniej nie próbowałeś. W tej przestrzeni odkryjesz, jak zastosować nauki historyczne w codziennych sytuacjach, a my zapewnimy Ci zasoby, których potrzebujesz, aby przekształcić stres w szansę na rozwój osobisty. Jeśli jesteś gotowy uwolnić się z kajdan stresu i przyjąć spokój, jaki może zaoferować tylko filozofia historyczna, dołącz do nas w podróży do samopoznania i transformacji. Zacznijmy od wprowadzenia do filozofii stoickiej, podejścia historycznego, które zbadaj podstawowe koncepcje tej myśli i dowiedz się, jak można ją zastosować, aby poradzić sobie ze stresem i znaleźć spokój pośród chaosu. Stoicyzm to filozofia życia, która powstała w starożytnej Grecji i Rzymie ponad dwa tysiące lat temu. Jej wyznawcy wierzą w życie w cnocie, mądrości i samokontroli. Dla nich kluczem do szczęścia jest sposób, w jaki reagujemy na okoliczności, na które nie mamy wpływu, zamiast martwić się tym, na co nie mamy wpływu. W drugim punkcie zajmiemy się rozpoznaniem tego, na co mamy wpływ, jednym z kluczowe pojęcia stoicyzmu. Zrozumienie tego, co jest w naszych rękach, a co nie, jest niezbędne, aby nauczyć się skutecznie radzić sobie ze stresem i odzyskać spokój ducha. Co to znaczy mieć coś w rękach? Zdaniem stoików nie możemy kontrolować każdego aspektu życia, na przykład pogody, działań innych ludzi czy nieoczekiwanych wydarzeń. Te czynniki zewnętrzne są poza naszą kontrolą. W naszych rękach są nasze własne działania, decyzje i reakcje emocjonalne, czyli kontrola wewnętrzna. Aby przećwiczyć to konkretnie, skutecznym podejściem jest sporządzenie listy stresujących sytuacji w Twoim życiu i podzielenie ich na rzeczy, które możesz kontrolować, takie jak Twoje postawy, działania i podejścia oraz rzeczy, na które nie masz wpływu, takie jak działania innych osób lub nieuniknione sytuacje.
Jasno określając, co jest w twoich rękach, możesz skupić swoją energię na tych obszarach i przestać martwić się tym, czego nie możesz zmienić, redukując w ten sposób stres i niepokój. Po trzecie, pielęgnuj akceptację. Siłę akceptacji praktyka akceptacji jest nierozerwalnie powiązana ze świadomością tego, co jest pod naszą kontrolą. Kiedy akceptujemy to, czego nie możemy zmienić, uwalniamy energię, którą w przeciwnym razie spędzilibyśmy na zamartwianiu się elementami, na które nie mamy wpływu. Krótko mówiąc, zrozumienie i zastosowanie historycznej zasady rozpoznawania tego, co jest w naszych rękach, to podstawowy krok w kierunku mądrego radzenia sobie ze stresem i odzyskiwania spokoju ducha. Jeśli film Ci się spodobał, zapraszam do subskrypcji, polubienia i pozostawienia komentarza na temat Twojej opinii na temat filozofii historycznej. Będziemy kontynuować praktykę akceptacji w tym trzecim temacie, zagłębiając się w praktykę akceptacji, podstawę stoicyzmu, która pozwala nam znaleźć spokój pośród przeciwności losu. Co to znaczy ćwiczyć akceptację? W kontekście stoickim oznacza to akceptację okoliczności takimi, jakie są, zamiast stawiania im oporu. Często zmagamy się z sytuacjami, których nie można zmienić, co zwiększa stres i niepokój. Akceptacja pozwala nam uwolnić się od tego oporu i znaleźć spokój poprzez akceptację rzeczywistości. Jak ćwiczyć akceptację? Najpierw określ, czego nie można zmienić. Rozpoznawać sytuacje lub zdarzenia, na które nie masz wpływu, takie jak pogoda, działania innych ludzi lub przeszłość. Następnie zmień swoją perspektywę i odkryj, jak możesz dostosować się do takich sytuacji. Zadaj sobie pytanie, czy coś niezmiennego naprawdę niepokoi i skup się na tym, co możesz kontrolować, kierując swoją energię na obszary, nad którymi masz kontrolę, takie jak reakcje emocjonalne, postawy i działania. Ćwiczenie praktyczne. Prostym, ale skutecznym przykładem ćwiczenia akceptacji jest wyobrażenie sobie, że utkniesz w korku. Nie możesz zmienić korków na drodze, ale możesz zmienić swoją reakcję. Wykorzystaj ten czas produktywnie lub relaksująco, zamiast złościć się i stresować. Praktykowanie akceptacji zmniejsza niepokój, stres i frustrację, pozwalając żyć spokojniej. Korzyści z akceptacji są szerokie. Obejmują zmniejszenie lęku, stresu i frustracji, co pozwala na spokojniejsze życie. Co więcej, pomaga podejmować skuteczniejsze decyzje i koncentrować się na tym, co naprawdę ważne w twoim życiu. Pamiętaj, że praktykowanie akceptacji jest procesem ciągłym, co czyni ją cennym narzędziem pozwalającym zachować wewnętrzny spokój w obliczu wyzwań i przeciwności losu. Po czwarte, odporność stoickiej cnoty. W tym czwartym temacie zbadamy moc cnót historycznych i to, w jaki sposób mogą one wzmocnić naszą odporność w obliczu przeciwności losu.
Czym jest cnota historyczna? Stoicy wierzą, że cnota jest najwyższym dobrem i że prowadzenie cnotliwego życia jest niezbędne do znalezienia szczęścia i wewnętrznego spokoju. Do cnót historycznych zalicza się mądrość, odwaga, sprawiedliwość i samokontrola. Cnota to wewnętrzna siła, która chroni nas przed zaburzeniami emocjonalnymi. Ćwiczenie praktyczne. Pielęgnując cnotę, możesz na kilka sposobów włączyć cnotę historyczną do swojego codziennego życia. Szukaj wiedzy i zrozumienia w każdej sytuacji, aby promować mądrość. Z odwagą stawiaj czoła swoim lękom i wyzwaniom, aby wykazać się odwagą. Traktuj innych sprawiedliwie i z szacunkiem, postępując właściwie, nawet jeśli jest to trudne, praktykując sprawiedliwość. Kontroluj swoje pragnienia i apetyty, unikając ekscesów i impulsów, aby ćwiczyć samokontrolę. Korzyści z cnót historycznych. Kultywując cnoty historyczne, stajemy się silniejszymi i odporniejszymi ludźmi. Cnota kieruje naszymi działaniami i decyzjami, pozwalając nam stawić czoła stresowi ze spokojem i godnością. Co więcej, żywa cnota historyczna pomaga budować trwalsze i satysfakcjonujące relacje, ponieważ traktujemy innych z szacunkiem i empatią. Cnota historyczna we współczesnym życiu. Cnota historyczna nie jest reliktem przeszłości, ale jest filozofią, którą można zastosować we współczesnym życiu. Kultywując te cechy, staniesz się latarnią spokoju w pełnym wyzwań świecie. Piątek, technika premeditatio malorum. W tym piątym temacie zbadamy potężną technikę historyczną zwaną premeditatio malorum lub przewidywanie zła. Ta praktyka pomaga nam przewidywać i przygotowywać się na przeciwności losu, pozwalając nam stawić im czoła ze spokojem i mądrością. Na czym polega technika premedytacji? Jest to praktyka historyczna, która polega na wyobrażaniu sobie siebie w obliczu trudnych sytuacji, zanim one w ogóle wystąpią. Dzięki temu możesz zastanowić się, jak zareagujesz i jakie kroki podejmiesz, jeśli pojawią się takie trudności. Jak zastosować premedytację malorum? Zidentyfikuj przyszłe sytuacje, które cię niepokoją lub powodują niepokój, szczegółowo wizualizując te okoliczności i wyobrażając sobie przeszkody, emocje i wyzwania, które mogą się pojawić. Zaplanuj swoją reakcję, zastanawiając się, jak podejść do każdego wyimaginowanego wyzwania. Zastanów się, jakie działania podejmiesz, aby rozwiązać problemy oraz jak zachować spokój i kontrolę. Korzyści z przygotowania się z wyprzedzeniem. Ta technika ma kilka zalet, w tym zmniejszenie strachu przed nieznanym, zwiększenie skutecznego przygotowania do stawienia czoła stresującym sytuacjom i wzmocnienie samokontroli, ponieważ z góry przemyślałeś, jak postępować mądrze. Ćwiczenie praktyczne. Aby zachować przezorność, wybierz przyszłą sytuację, która cię dotyczy i poświęć kilka minut każdego dnia na wizualizację tej sytuacji i zaplanowanie reakcji. Z biegiem czasu poczujesz się pewniej i będziesz przygotowany na stawienie czoła temu szczególnemu wyzwaniu.
Pamiętaj, że przezorność nie ma na celu wywołania niepotrzebnego niepokoju, ale raczej pomóc ci kontrolować reakcje na trudności, stając się architektem własnej siły psychicznej. Będziemy kontynuować temat szósty poniżej. Jeśli podobają ci się te treści, nie zapomnij o subskrybowaniu, polubieniu i pozostawieniu komentarza. sześć. Moc panowania nad sobą. W tym szóstym temacie zajmiemy się jednym z podstawowych fundamentów stoicyzmu – samokontrolą. Nauka panowania nad swoimi działaniami, myślami i emocjami jest kluczem do radzenia sobie ze stresem i odzyskiwania wewnętrznego spokoju. Co to jest samokontrola? Obejmuje zdolność zarządzania naszymi impulsywnymi reakcjami, działając celowo i świadomie, a nie poddając się natychmiastowym impulsom. Stoicy uważali panowanie nad sobą za kluczową cnotę, ponieważ pomaga uniknąć impulsywnych reakcji w sytuacjach stresowych, pozwalając nam reagować z większą dojrzałością i podejmować świadome decyzje w oparciu o nasze wartości i długoterminowe cele, a nie działać pod wpływem impulsu. Ćwiczenie praktyczne. Rozwijanie samokontroli można osiągnąć za pomocą pewnych strategii. Uważność jest jedną z nich, ponieważ praktykowanie uważności pomaga stworzyć świadomość swoich emocji i myśli, pozwalając ci je kontrolować, zanim przejmą kontrolę. Inną strategią jest zasada oddychania. Zanim zareagujesz na stresującą sytuację, weź głęboki oddech, aby dać sobie czas na refleksję przed podjęciem działań. Pomocne są także ćwiczenia przejściowe. Jeśli masz ochotę zrobić coś szkodliwego, poświęć kilka minut na ponowne rozważenie tej decyzji i daj sobie czas na głębszą refleksję. Korzyści z samokontroli. Posiadanie samokontroli zapewnia poczucie władzy nad swoimi działaniami i emocjami, pozwala zachować spokój w chwilach stresu, podejmować mądrzejsze decyzje i działać zgodnie ze swoimi wartościami. Ponadto pomaga zapobiegać impulsywnym żalom. Pamiętaj, że samodoskonalenie to umiejętność, która rozwija się poprzez ciągłą praktykę. Im więcej będziesz ćwiczyć, tym silniejsza będzie twoja umiejętność radzenia sobie ze stresem i odnajdywania spokoju w chaosie. siedem. Koncentrowanie się na teraźniejszości. W siódmym temacie zbadamy znaczenie skupiania się na chwili obecnej, która jest podstawową praktyką w stoicyzm pomagający w poszukiwaniu spokoju i radzeniu sobie ze stresem. Co to znaczy skupiać się na chwili obecnej? Oznacza to całkowite zaangażowanie się w to, co robisz w danym momencie, odpuszczenie obaw związanych z przeszłością lub przyszłością i skierowanie swojej uwagi na bieżące doświadczenie. Dlaczego warto skupiać się na teraźniejszości? Stres często wynika z nadmiernego zamartwiania się tym, co wydarzyło się w przeszłości lub strachu przed tym, co może się wydarzyć w przyszłości. Koncentrowanie się na teraźniejszości ma kilka zalet, takich jak zmniejszenie lęku poprzez pozbycie się zmartwień o przyszłość i znalezienie spokoju w przyszłości.
Dodatkowe korzyści obejmują lepsze podejmowanie decyzji, ponieważ pełna koncentracja na wykonywanym zadaniu pozwala podejmować bardziej świadome decyzje i skuteczniej rozwiązywać problemy. Ćwiczenie praktyczne. Praktykowanie uważności jest potężnym narzędziem rozwijania obecności w chwili obecnej. Proste ćwiczenie na początek to wybranie codziennych czynności, takich jak jedzenie, spacery, mycie naczyń lub wykonywanie innych rutynowych zadań. Skoncentruj się całkowicie na szczegółach, zwracając uwagę na kolor, dźwięk, fakturę i dotyk. Jeśli umysł błądzi lub analizuje to, co się dzieje, po prostu obserwuj i zaakceptuj to. Korzyści ze skupienia się na teraźniejszości. Ta praktyka pomaga żyć bardziej świadomie i znajdować satysfakcję w małych rzeczach w życiu. Odciąża ciężar niepotrzebnych zmartwień, pozwalając żyć z większą jasnością umysłu i spokojem. Stoicyzm przypomina nam, że jedyny czas, w którym możemy naprawdę działać, to teraz. Ucząc się koncentrować na chwili, budujesz solidny fundament do radzenia sobie ze stresem i prowadzenia pełniejszego życia. Ósma. Cnota odporności. W tym ósmym temacie zbadamy historyczną zaletę odporności i to, w jaki sposób może ona nas wzmocnić w czasach stresu i przeciwności losu. Czym jest odporność? W naukach stoickich odporność odnosi się do naszej mentalnej i emocjonalnej odporności, która pozwala nam stawiać czoła trudnościom z odwagą i determinacją. To umiejętność stawiania czoła wyzwaniom życia bez poddawania się rozpaczy. Znaczenie odporności na stres. W obliczu stresujących sytuacji stoicka odporność jest nieocenionym zasobem. Pomaga nam wytrwać w przeciwnościach losu, zachować spokój w chwilach kryzysu i podejmować racjonalne decyzje. Ćwiczenie praktyczne. Odporność można rozwijać poprzez zastosowanie określonych strategii. Wyznaczanie ambitnych celów i wolontariat w podejmowaniu wyzwań pozwala rozwijać swoje siły w obliczu nieznanego. Trening odporności. Inna praktyczna strategia obejmuje trening odporności, podczas którego wystawiasz się na kontrolowane wyzwania, aby wzmocnić swoją zdolność radzenia sobie z przeciwnościami losu. Praktyki te przyczyniają się do budowania cnoty odporności w twoim życiu, dzięki czemu możesz z determinacją stawić czoła wyzwaniom i zachować wewnętrzny spokój. Przyjmując tę strategię, tworzysz solidne podstawy do radzenia sobie ze stresem i przeciwnościami losu, zgodnie z historycznymi zasadami stoickiego męstwa. Naucz się pokonywać niepowodzenia i niepowodzenia, kultywując nastawienie na naukę i rozwój. Praktykuj medytację nad nietrwałością, zastanawiając się nad przemijającą naturą życia i tym, jak ta perspektywa może pomóc ci stawić czoła wyzwaniom ze spokojem. Korzyści z odporności. Odporność nie tylko pomaga w radzeniu sobie ze stresem, ale także wzmacnia twoją zdolność jako jednostki. Umożliwia rozwój większej pewności siebie, oporu i determinacji na twojej drodze osobistej transformacji. Pamiętaj, że odporność buduje się z biegiem czasu, poprzez ciągłą praktykę. Każde wyzwanie, przed którym stajesz i które pokonasz, wzmacnia cię i przybliża do historycznej odporności. dziewięć. Znaczenie stoickiej przyjaźni.
W tym dziewiątym temacie zbadamy znaczenie stoickiej przyjaźni i tego, w jaki sposób kultywowanie relacji opartych na zasadach historycznych może przyczynić się do spokoju i siły emocjonalnej. Co oznacza stoicka przyjaźń? Przyjaźń ta opiera się na zasadach moralnych i wspólnych wartościach, zwłaszcza historycznych. Stoiccy przyjaciele wspierają się nawzajem w dążeniu do cnoty i mądrości. Posiadanie przyjaciół, którzy podzielają te wartości, może być niezwykle korzystne w chwilach stresu. Zalety stoickiej przyjaźni. Stoickie przyjaźnie nie tylko wspierają Twój rozwój osobisty, ale także zapewniają solidny system wsparcia w chwilach stresu. Z przyjaciółmi, którzy podzielają wizję życia opartego na cnotach historycznych i mądrości, możesz dzielić się trudnościami, sukcesami i wyzwaniami. Ćwiczenie praktyczne. Kultywowanie stoickiej przyjaźni można osiągnąć na kilka sposobów. Dołącz do grup lokalnych lub internetowych skupionych na stoicyzmie. To świetne miejsca, w których można spotkać ludzi o podobnych poglądach. Promuj otwartą komunikację, rozmawiając ze znajomymi o swoich wartościach historycznych i o tym, jak możecie wspierać się nawzajem na ścieżkach rozwoju. Szukaj wspólnego wsparcia akademickiego. Czytajcie razem teksty historyczne, bierzcie udział w dyskusjach i wspólnie pracujcie nad zastosowaniem tych zasad w swoim życiu. Korzyści ze stoickiej przyjaźni. Oprócz wspierania rozwoju osobistego, stoickie przyjaźnie oferują solidny system wsparcia w chwilach stresu. Dzielenie się trudnościami, sukcesami i wyzwaniami z przyjaciółmi, których łączy wizja życia opartego na cnotach historycznych i mądrości, jeszcze bardziej wzmacnia te więzi. Ten, życie w zgodzie z naturą. W tym dziesiątym temacie zajmiemy się centralną koncepcją stoicyzmu, życiem w harmonii z naturą. Zrozumienie tej podstawowej zasady jest kluczem do znalezienia spokoju ducha i sensu życia. Co to znaczy żyć w zgodzie z naturą? W historycznym kontekście stoicyzmu nie ogranicza się to tylko do życia w środowisku naturalnym, ale raczej do życia w zgodzie z naszą ludzką naturą. Obejmuje przestrzeganie podstawowych praw rozumu i moralności właściwych naszej ludzkiej kondycji. Dlaczego warto żyć w zgodzie z naturą? Stoicyzm uczy, że kiedy żyjemy w zgodzie z naszą naturą, doświadczamy mniej wewnętrznych konfliktów, mniej stresu i więcej wewnętrznego spokoju. Pomaga nam to lepiej akceptować okoliczności, których nie możemy zmienić, skupiać się na tym, co istotne oraz kultywować cnotę i mądrość. Ćwiczenie praktyczne. Zastanów się nad swoją naturą. Jednym ze sposobów zastosowania tej zasady w życiu jest poświęcenie czasu na refleksję nad tym, kim jesteś, rozważenie swoich wartości, mocnych i słabych stron oraz tego, jak możesz żyć zgodnie ze swoimi najgłębszymi zasadami. Korzyści z życia w harmonii z naturą. Prowadzi to do bardziej autentycznego i znaczącego życia, pomagając docenić to, kim jesteś i żyć z lepszym zrozumieniem siebie i otaczającego cię świata. Pozwala także stawić czoła stresowi z większym spokojem, koncentrując się na czym, krótko mówiąc, stoicyzm przypomina nam o znaczeniu dostosowania naszego oporu do naszego prawdziwego istnienia, aby osiągnąć spokój i cnotę.
W tej ostatniej części badamy główną zasadę, która może poprowadzić Cię w stronę bardziej rozsądnej i spokojnej egzystencji. Jeśli uważasz, że te treści są wartościowe i chcesz pogłębić swoją wiedzę na temat tej filozofii, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, aktywacji powiadomień, aby być na bieżąco z nowymi filmami i dzielenia się swoimi refleksjami w komentarzach. Razem będziemy nadal zgłębiać nauki historyczne, starając się budować bardziej spokojne i znaczące życie. Stoicyzm jest pełen nauk mających zastosowanie w naszym codziennym życiu, dlatego zachęcamy do dalszego poznawania tej filozofii. Oto dwa filmy pełne mądrości historycznej, dzięki czemu możesz kontynuować swoją podróż do następnego.